Comarch E R P Optima to zaawansowany system do zarządzania przedsiębiorstwem, który oferuje wszechstronne narzędzia do optymalizacji procesów handlowych. W tym materiale przyjrzymy się, jak skutecznie wykorzystać jego możliwości, aby usprawnić działania związane ze sprzedażą, magazynowaniem i obsługą klienta. Na początek automatyzacja procesów sprzedaży to jedno z kluczowych obszarów, które oferuje Comarch E R P Optima. System umożliwia szybkie wystawianie dokumentów, co oznacza, że możesz błyskawicznie generować faktury, paragony i inne dokumenty sprzedaży. Oferuje także automatyczne rozliczanie płatności, a moduł Kasa Bank dba o to, aby wpłaty były kojarzone z właściwymi dokumentami. Dodatkowo seryjne operacje na dokumentach sprawiają, że masowe kopiowanie, zatwierdzanie czy anulowanie stają się niezwykle proste. Skuteczne zarządzanie magazynem to kolejny krok w optymalizacji procesów. Comarch E R P Optima dostarcza narzędzi do monitorowania stanów magazynowych. Dzięki możliwości śledzenia partii towarów możesz zyskać pełną identyfikowalność produktów, co jest istotne w wielu branżach. Automatyczny dobór partii przy wydawaniu towaru ułatwia proces, a inwentaryzacja z użyciem kolektorów danych umożliwia sprawne przeprowadzanie audytów. Z perspektywy e-commerce, integracja systemu z Twoim sklepem online staje się kluczowa. Synchronizacja z Comarch e-sklep pozwala na automatyczną wymianę danych o produktach, cenach oraz stanach magazynowych. Dzięki temu zyskujesz kontrolę nad zamówieniami online i umożliwiasz klientom bieżące śledzenie statusów ich zakupów. Kiedy mówimy o zaawansowanych funkcjach, Comarch E R P Optima oferuje również narzędzia do głębokiej analizy danych. Generowanie raportów sprzedażowych, śledzenie rentowności poszczególnych produktów czy prognozowanie przyszłej sprzedaży z wykorzystaniem danych historycznych z pewnością wspierają podejmowanie trafnych decyzji biznesowych. Nie zapominajmy o logistyce. Efektywne zarządzanie procesami logistycznymi to klucz do sukcesu w handlu. System umożliwia planowanie tras dostaw, co przyczynia się do oszczędności czasu i kosztów. Zintegrowana kontrola nad opakowaniami zwrotnymi oraz automatyczne generowanie listów przewozowych to dodatkowe atuty, które wspierają sprawne działania operacyjne. Również obsługa klienta jest niezwykle ważna. Dzięki modułowi C R M możesz gromadzić i analizować informacje o klientach, automatyzować komunikację oraz mieć pełny wgląd w historię transakcji. Aby w pełni wykorzystać potencjał Comarch E R P Optima, warto przestrzegać kilku praktycznych wskazówek. Analizując obecne procesy handlowe w firmie, identyfikujesz obszary wymagające optymalizacji.
Modularna budowa systemu pozwala na stopniowe wdrażanie funkcji, co ułatwia dostosowanie systemu do Twoich potrzeb. Inwestycja w szkolenia pracowników zapewnia, że każdy użytkownik będzie w stanie korzystać z możliwości systemu, a regularne aktualizacje pozwolą na stałe udoskonalanie funkcji. Podsumowując, optymalizacja procesów handlowych z wykorzystaniem Comarch E R P Optima to złożony proces, który wymaga przemyślanej strategii. System zapewnia szereg narzędzi, które mogą znacznie usprawnić sprzedaż, magazynowanie oraz obsługę klienta. Pamiętaj, że optymalizacja to proces ciągły. Regularnie analizuj wyniki i dostosowuj swoje działania do zmieniających się warunków rynkowych. Jeśli chcesz, aby Twoje przedsiębiorstwo zyskało na efektywności i konkurencyjności, warto rozważyć wsparcie doświadczonych specjalistów, takich jak neoSmart. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.